But this isn't just a nightmare. It's who I've become.
Witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Quake 4. W poprzednim odcinku skończyliśmy na jeździe czołgiem i lecimy dalej. Ja od razu mówię, jeżeli ktoś ma tutaj arachnofobię, nie polecam tego momentu, co będzie teraz. Pająk! Pająk wszystkich zniszczył. Au! Już się zdarzyłem z czymś. O kurde, pociski lecą na mnie, strzela do mnie. Odpowiadam ogniem. Szybki nie jesteś, hehe. Ale pancerny! Ale żem oberwał. Kurde, kurde. Nie, nie. Nie. Zdychaj, pająku. No, w końcu. A, teraz jestem bliżej jednego końca, więc w sumie to trochę... <laughs> No dobra, będzie trochę dłuższy odcinek. Tylko gdzie miałem jechać? Tam chyba. No. Tam gdzie nie ma pola siłowego. Ciemno tu. O kurde. Ty, kozak taki, nie wasz działka. Hehe. No, chyba sobie jaja robisz. W takim miejscu zrzut? Kiepsko. No chyba se... Że... O kurde, spudowałem. No, już nie. <laughs> Spudowałem z działa, hehe. Lecę. No chyba sobie jaja robicie. Headshot! Hehe. Dobra. Pudło. Headshot.
Pudło? Weźcie mnie nie bombardujcie rakietami, kurde, tylko dawać na front. Wy gracie nie fair, bo ja jestem czołgiem, a wy macie... A wy umiecie latać. <laughs> Ten dźwięk... Jep. Włączę lampę. O kurde, kto to? To chyba go zabolało. Co to miało być? Czy mi się wydaje, czy właśnie własnego zabiłeś ty, ufoku? Oh yeah. Tam chyba wylądował. Fuck, pudło. I kot do mnie przyszedł. Cześć. Kocie. Patrzcie, co ja wyprawiam. Na co się drę. Nara. Nie? Nara wam. Nara. Jezu, ile was tam. Ja wam dam kalkuciu. Nara. Dobra. Nara. Nara. He? Nara. Ładnie mi idzie. Nara. Hello. Hist. Coś się dzieje? Nie. Dobra. Jazda. Kastakila. Wow. Na. O fajnie, zrobiłem save na save'ie. Hehe. Dobra, tam, lecę. O nie, pajączek. Masz. Masz. O, można skasować to? Tak od razu fajnie. Masz. Bombardujemy. O, już po pajączku. Haha. Po co komuś tarcza antyrakieta? Wystarczy z KM. Drugi pająk? O kurde, o kurde, o kurde, o kurde. Ała. Jaki to hałas robi to wybuch. Fajnie spróbowałem.
Co, jeszcze jeden pająk będzie? Zresztą pokaż ja. Oświecę cię. A nie aż tak. <laughs> No. Lecimy. No i dolatujemy na miejsce. I wysiadamy z naszego czołga. To wygląda fajnie. Fajny design czołgu, taki mały. <laughs> Dobra, to było na tyle w tym odcinku. Zagrajmy w Quake 4. Żegnam się tutaj z wami. Na razie, cześć.